Destroy itself. Justice shall fall from the heavens.
Hej, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem LegioN, a to jest drugi vlog um, z kilkoma nowymi informacjami. Otóż wróciłem, wróciłem z wakacji tutaj do domu. Um, no i po, będziemy nagrywać dalej z Diablo oraz druga informacja jest to, że będziemy streamować. Będę streamował grę Diablo trzy. Eee, no i już trochę tego streama nawet przygotowałem. Dodałem tam kilka fajnych rzeczy, znaczy w sensie są, są requesty, będzie może, będzie, wy będziecie D J-ami, tak powiem, jak na ten moment, na streamie. No, jeżeli by ktoś będzie oczywiście puszczał głupią piosenkę, to nawet nie <laughs> głupią, jakieś trollowanie muzyką, to oczywiście leci ban z miejsca i nie patrzę, nie, nie interesuję się tym. Po prostu mam, liczę na waszą naprawdę kreatywność i że razem ze mną pomożecie mi mm, jakoś ten stream prowadzić. Będzie losowanie moderatora na pewno, bo są, będą giveawaye. No i ogólnie stream jest bardzo fajnie zrobiony, ustawienia streama też dość wszystko udało mi się fajnie pokonfigurować, także jeżeli wy to oglądacie jutro, czyli w sobotę osiemnastego lipca, to już o tej godzinie o dwudziestej będzie stream. Link do streama w opisie, także jeżeli chcecie, to serdecznie zapraszam. Będzie od razu gra z widzami, ponieważ już mam troszeczkę plan ułożony, jak um, ten stream będzie przebiegał, więc jeżeli chcecie, to się zapraszam. Um, co jeszcze mogę powiedzieć? No, nagrania z Diablo trzy też się będą pojawiać, oczywiście zapisy ze streama, jakieś tam, jeżeli... No myślę, że się na pewno jakieś pojawią. Jakieś rekordy, jakieś coś, coś, coś w tym stylu. No i cóż, myślę, że to było na tyle. Godzina dwudziesta, osiemnastego lipiec stream. Zapraszam serdecznie, link w opisie. Także wracam, lecimy dalej z nagrywaniem. Trzymajcie się, miłych wakacji i do zobaczenia na streamie. Hello!